Warszawa wymyśliło już, myślę, ponad 10 lat temu. Miejsca, które będzie integrować różne grupy społeczne, osoby w różnym wieku. I tak w budynku, który mieliśmy w temacie zaprojektowania, mieszczą się 4 niezależne placówki. I mamy właściwe Centrum Aktywności Międzypokoleniowej, czyli miejsce, które skupia w sobie seniorów. Jest to miejsce na dzienny pobyt dla seniorów, około 150 czy nawet więcej seniorów. Mamy placówkę wsparcia dziennego, czyli placówkę, czyli dom dziecka. Nie, przepraszam, mamy, to jest, bo to jest inaczej nazwane, Środowiskowy Dom Samopomocy, czyli placówkę dla osób niepełnosprawnych intelektualnie. Mamy żłobek dla 150 maluchów i mamy placówkę opiekuńczo-wychowawczą, czyli dom dziecka dla 14 wychowanków. Te wszystkie placówki mają za zadanie ze sobą współpracować, integrować się wzajemnie w jednym miejscu. A wszystko to dzieje się na Ochocie. Dostaliśmy działkę przy ulicy Korotyńskiego. Tak wygląda to mniej więcej z lotu ptaka. Tutaj mamy zlokalizowany nasz budynek i co jest najcenniejsze, ta działka w przeszłości była całkowicie zamknięta. To jest około ponad hektarowa działka, która była ogrodzona, niedostępna dla mieszkańców. W tym momencie jest uwolniona, a sąsiaduje z pięknym parkiem, który mieści się w dawnych fortyfikacjach. To są forty Korotyńskiego. Bardzo piękne forty, które wyglądają w ten sposób, że są pokryte praktycznie całe zielenią. Wszystkie wały przekryte są pokryte roślinnością. Tworzy to park, w którym lokalna społeczność spaceruje, wyprowadza psy, spotykają się mieszkańcy. I chcieliśmy, żeby ten nasza działka, żeby ten nasz teren był naturalnym przedłużeniem tego miejsca. Tutaj zbliżamy się właśnie do naszego budynku. To, co nam się udało zrobić, że nasz budynek, który jest nowy w tej przestrzeni, nie zdominował tej przestrzeni. On jakby staraliśmy się, żeby on absolutnie uzupełniał nam ten rejon miasta.
No i to, co tutaj jest najważniejsze i najtrudniejsze dla nas, co było wyzwaniem projektowym, to jest właśnie ukształtowanie terenu. Ponieważ mamy te zasypane forty, góry, doliny i tak naprawdę jak spojrzymy, fajnie, że tu można podejść do tego ekranu tutaj, to jesteśmy powyżej w ogóle powyżej parteru i możemy zajrzeć przez ten budynek w pewien sposób do środka. Natomiast to, co było dla nas bardzo ważne, to dostosowanie tej przestrzeni dla osób z wszelakimi niepełnosprawnościami. W związku z tym takie uskoki terenu, jak tam było, i działka schodząca nam tutaj właściwie 1,5 metra niżej, chcąc zorganizować wszystkie wejścia do budynku z jednego poziomu i zrobienie wspólnego jednego parteru, spowodowało, że część ta żłobkowa, którą tutaj widzimy, jest wręcz zakopana. Jakbyś Filip cofnął ten slajd.
Tutaj widać, mamy taki dołek. Musieliśmy się wkopać budynkiem w ziemię. Tu jest co prawda taki rant, żeby dzieciakom piach z chodnika nie sypać na głowy, ale udało nam się zrobić, kolejny slajd, udało nam się zrobić przestrzeń dostępną. Dajmy tego pilota, bo sobie nie poradzimy. O, i tak to wygląda z góry. To, co właściwie na tym rysunku widać, to ta przestrzeń, która została oddana mieszkańcom. To jest taki ruch w sumie takiej architektury regeneratywnej, tak? Oprócz tego, że zrobiliśmy budynek dla konkretnych grup społecznych, to jeszcze daliśmy wartość dodaną tej przestrzeni, czyli mieszkańcy teraz mogą tutaj wchodzić, zdjęliśmy po 50 latach płot, ale też, to co ważne, udało nam się zachować te przejścia przez budynek, ponieważ ta część działki właściwie była barierą, która kazała się obchodzić. Ludzie przez 50 lat robili takie koło wokół tej działki. Teraz, co prawda mamy w poprzek budynek, ale możemy przechodzić na wylot i powiem wam szczerze, że naprawdę ludzie, co prawda już tak nawet na rowerach potrafią chcieć przejechać przez ten nasz hol główny, ale te ścieżki mają swoje drugie życie, bo one po pierwsze są takie dziwne, bo mijają istniejące drzewa, to bardzo trudno jest zrobić architekturę wśród tak naprawdę wielkiego parku. To jest bardzo dużo starych drzew i żeby te drzewa zachować, trzeba zapewnić odpowiednie odległości od ich bryły korzeniowej. Stąd geometria tych ścieżek tak naprawdę została zdeterminowana przez lokalizację drzew i przez zachowanie spadku 3%, tu wszędzie jest 3%, po to, żeby ludzie na wózkach mogli poruszać się bez pochwytów. To bardzo jest ważny element. I tutaj widzimy, że to wszystko łączy nas w miejscu, które jest sercem. W sercu stoi dąb Henryk. Tak został nazwany.
Ale do serca jeszcze trzeba dojść.
Do serca trzeba dojść. Tutaj widzimy połączenia. Jak pięknie udało się podczas budowy zachować całą okoliczną zieleń, która tutaj sobie beztrosko przez 50 lat rosła. Widać granice tych chodników miejskich i granice naszej inwestycji. Tu kolejne wejście, tu mamy właśnie, widzimy to przejście na wylot tego budynku, przejście główne. Tutaj kolejne ścieżki i dojścia. Właściwie wszystkie drogi na Korotyńskiego prowadzą do Dębu Henryka. I tu znowuż kolejne. Tutaj widać, jak sprytnie staramy się minąć drzewa te stare, a później tam mamy drzewa nowe. Tak wygląda to z lekkiego lotu ptaka i tutaj właściwie widzimy tą naszą przestrzeń wspólną, która ma nas integrować, bo mówimy o tym, że ta integracja jest ważna, a chodzi głównie o to, żeby nie tworzyć getta dla konkretnych grup społecznych, tylko żebyśmy wszyscy tworzyli wielopokoleniowe środowisko. Na tym placu jesteśmy w stanie wszyscy się spotkać. Z tego placu wchodzimy do każdej placówki. W związku z tym po jakimś czasie będziemy sobie mówić dzień dobry. I to jest już pierwszy krok do tej naszej integracji.
Mamy miejsce do potańcówek. Tutaj ten plac na przykład jest czynnie wykorzystywany przez użytkowników SDS-a. Przez całe lato była tam prowadzona poranna gimnastyka, do której oczywiście włączali się okoliczni mieszkańcy. No i serce. Serce to jest oczywiście kawiarnia. To jest miejsce, które jest w najlepszym miejscu. To jest kawiarnia społeczna, to jest bardzo ważne. Ona jest prowadzona przez Centrum Aktywności Międzypokoleniowej i ona jest dostępna, przede wszystkim dostępna też cenowo. Mogą tam seniorzy kupić kawę za 3 zł najtańszą i ciastko za 6 zł. I to jest bardzo ważne, bo zawsze mówimy tylko i wyłącznie o dostępności architektonicznej, ale jest jeszcze ta dostępność i inne jej aspekty. Więc każdy tutaj może przyjść.
I ta roślinność, która wokół tworzy też klimat tego miejsca, to akurat jest moment, kiedy przepięknie kwitnie nam kocimiętka. <laughs> Uwielbiam to zdjęcie, po prostu jest przepięknie, wylewa się. W chwili obecnej leżą tutaj złote liście usunięte, które opadły z drzew.
No i wszystkie stoliki są pełne. Jedyny minus to taki, że ponieważ to publiczna placówka, no to w weekendy kawiarnia jest zamknięta, ale można korzystać z przestrzeni zielonych. No i teraz
I teraz przejdziemy może po kolei do omówienia poszczególnych placówek. Na samym początku chciałbym powiedzieć o placówce dla dzieci, czyli Domu Dziecka. Dlaczego w ogóle znalazł się w tym miejscu, znalazła się taka placówka? Otóż dlatego, że właśnie na tej działce wcześniej przez 50 lat mieścił się Dom Dziecka. Był to jeden z większych warszawskich domów dziecka. Niestety po zmianie, znaczy może stety, po zmianie ustawy wszystkie domy dziecka większe musiały zostać wygaszone, natomiast w ich miejsce powstały placówki opiekuńczo-wychowawcze maksymalnie dla 14 podopiecznych. Czyli maksymalnie 14 dzieci może być w jednej placówce. W związku z tym ten wielki budynek, który tam był wcześniej, nie miał racji bytu. Stał po prostu w większości pusty. Placówka przestała mieć sens, a radni tej dzielnicy chcieli, żeby jednak pozostało coś, czyli żeby ten dom dziecka nadal w tym miejscu istniał, ponieważ on głęboko był gdzieś tam w sercu mieszkańców, że to miejsce bardzo dobrze, dobrze pamiętali. Ale czym
A tutaj widać rzucik tego domu dziecka, bo tak naprawdę to jest duże mieszkanie, tak?
to jest tu? I współczesna taka placówka, współczesny dom dziecka to jest tak naprawdę duże mieszkanie. Często są w ogóle w blokach łączone mieszkania, tak żeby po prostu pomieścić wszystkie dzieci. Nie wiem, gdzie to strzelać. Tak mniej więcej wygląda to w środku. I tak jak wspomnieliśmy, to staraliśmy się zrobić jako po prostu sympatyczne, nowoczesne, duże mieszkanie. Mamy salon, są pokoje dwuosobowe dla dzieci, w tym są też pokoje dla dzieci niepełnosprawnych. Mamy wspólną jadalnię z długim stołem i mamy też takie miejsca, to jest miejsce do pracy przy komputerach, tutaj komputerów jeszcze nie ma, natomiast to jest też miejsce, w którym dzieci mogą spotkać się ze swoimi rodzicami. Jak przychodzą rodzice z zewnątrz, a często też przychodzą do tych dzieci, to tu właśnie jest wydzielony specjalny pokój, w którym z dziećmi mogą się spotkać.
Tak wygląda z zewnątrz. Chcieliśmy, żeby ten fragment budynku był specjalnie dla nich wyróżniony, żeby oni się nie czuły, dzieci się nie czuły w tym miejscu, że mieszkają w części jakiegoś większego, nie wiem, biurowca, żeby to była specjalnie wydzielona dla nich część. I to jest taka szuflada, którą żeśmy tam wsunęli, która z trzech stron wymalowana jest muralem zaprojektowanym i wykonanym przez krakowskiego artystę Marcina Czaję, z którym wcześniej współpracowaliśmy, i on wymalował różne aktywności dzieci i młodzieży na tych ścianach. Tak wygląda budynek. W tej parterowej części właśnie mamy tę placówkę. W oknach tu są pokoje dla dzieci, są okiennice, żeby ewentualnie też zapewnić im dodatkową intymność. Tu jeszcze widzimy narożnik właśnie wymalowany muralem, ale nad tą częścią mieści się następna placówka. Jest to środowiskowy dom samopomocy i wzdłuż tego zachodniego skrzydła na całym pierwszym piętrze mamy właśnie taką placówkę, czyli placówkę dla osób dorosłych, niepełnosprawnych intelektualnie. I co my mamy w tym miejscu? Tam są tak naprawdę, mamy salę gimnastyczną, salę terapeutyczną, rehabilitacyjne, mamy pokoje plastyczne, tu jest pokój z piecem do wypalenia ceramiki, który mogą współdzielić z seniorami, wymieniać się na ten pokój. Ale co jest takim najciekawszym miejscem, które my najbardziej lubimy, to jest kuchnia. To jest symulacja jakby mieszkania, symulacja kuchni, gdzie osoby niepełnosprawne intelektualnie uczą się samodzielności. W tym miejscu mogą trenować, jak korzystać z naturalnych czynności codziennych, ze sprzętów domowych. Tutaj mamy plac i widzimy właśnie naszych podopiecznych, jak integrują się w całym społeczeństwie. Robią to bardzo chętnie. Bardzo chętnie uczestniczą we wszystkich organizowanych przez seniorów uroczystościach, często biorą udział i aktywnie, i też przychodzą na różne pokazy, słuchają, także integracja pomiędzy częścią seniorów a częścią właśnie środowiskowego domu przebiega tutaj naprawdę wzorowo. A tutaj mamy na górze akurat widok na salę gimnastyczną nad domem dziecka i część elewacyjną z drugiej strony. A w drugim wschodnim skrzydle mieści się żłobek, o którym opowie Dorota.
Żłobek, czyli jak zwykle mój konik, 6 sal, to jest bardzo dużo, więc oczywiście jest podzielony na dwa małe żłobki. Jedna strona na prawo, druga strona na lewo. Ale żeby tym dzieciakom w tym żłobku jakoś to życie osłodzić, szczególnie w te pierwsze dni, kiedy musimy do tego żłobka się udać i rozłączyć z rodzicami, że mam podzielną uwagę, ale ten szum, powiem szczerze, zaprojektowaliśmy taką super elewację, taką, żeby te dzieciaki trochę inaczej podeszły do tego budynku, ale przede wszystkim, żeby zapamiętały tę przestrzeń. Dzieciaki pamiętają w tym wieku kolory, emocje, nie będą pamiętać tego budynku, Zostaną im wrażenia i chodzi o oswojenie tego dziecka i tego rodzica, rozproszenie tej uwagi i jakby ten proces rozłąki może przez te słodkie kule zostanie minimalnie osłodzony, ale też chodziło nam o to, żeby patrząc na ten budynek móc wizualnie wydzielić wszystkie te cztery części, które zaprojektowaliśmy, żeby nie stanowiło to takiej jednorodnej masy, do której wchodzimy, tylko żeby każdy mógł się identyfikować z jakąś częścią. Stąd też takie mocne też akcenty kolorystyczne, bo mamy też ludzi z różnymi niepełnosprawnościami, różnie odbierającymi przestrzeń i tutaj zapach, kolor, faktura mają znaczenie, jakby ta haptyka elewacji jest bardzo, bardzo ważna w przypadku grup szczególnych.
Ale też wielkość budynku jest istotna, bo ta część żłobka dla dzieci jest z tej strony mniejsza. To są mniejsi odbiorcy i chcieliśmy też, żeby ten budynek nie był takim ogromnym budynkiem, który przestraszy tych małych żłobkowiczów idących pierwszy raz do placówki, tylko właśnie, żeby on był trochę dopasowany skalą do skali dziecka.
Jest nasz tunel <laughs> z lustrem. To jest cudny przykład zamówień publicznych. Bardzo się śmiałam, jak robiliśmy tę kulę. Uważałam, że będzie to pierwsza rzecz, z której każą nam zrezygnować, ale się okazało, że nie można, no bo jak było w projekcie, to nie wolno zrezygnować. Bardzo mi się to, gdyby to była prywatna inwestycja, jestem pewna, że byłaby to pierwsza rzecz, która zostałaby wycięta. Tutaj mamy ten różowy kolor, to jest właśnie podział na żłobek. Ewidentnie wchodzimy tutaj prosto wejściem. Na prawo są trzy sale, na lewo są trzy sale, po trzy grupy w różnym wieku i właściwie każda żyje w takiej swojej enklawie. Z drugiej strony mają super plac zabaw, a tak wyglądają sale w publicznej placówce dla dzieci. Mamy tutaj salę wielofunkcyjną, w której widać w lustrze odbija się okno na dziedziniec, więc seniorzy i wszyscy mogą patrzeć, jak dzieci tam fikają koziołki. Tutaj mamy jedną z dwóch szatni właśnie tych symetrycznych, czyli wchodzimy do szatni, mamy różowe drzwi, żółte drzwi, prosty kod kolorystyczny też dla babci, dziadków. Odbieramy dziecko z różowej sali w tym roku, albo z niebieskiej, albo z turkusowej i fru wychodzimy na dwór. Tam widać od razu już jest. O, i tutaj mamy rozliczne place zabaw. W sumie są cztery. Ta przestrzeń została trochę zminimalizowana, bo chcieliśmy ochronić te drzewa. To bardzo ważne. Były stare morwy, nie, głogi tutaj były. Nie chcieliśmy ich wycinać, w związku z czym są takie place zabaw, z których opiekunowie żłobków nie są najbardziej zachwyceni, no bo nie jest to w pełni wylane EPDM-em, tylko jest trochę też trawy, więc myślę, że przynajmniej rodzice dzieci są zadowoleni. Tutaj jest właśnie część dla młodszych dzieci. Jak widać, mają wyjście prosto z sal. Tutaj mają taki taras do jedzenia podwieczorków, a na górze są tarasy dla seniorów. No i oczywiście skala dziecka, wyjście na górny plac zabaw jest po schodkach i nie ma naszego projektu, w którym nie ma niskiego wejścia, przy którym dorosły musi się schylić.
To jest miejsce, które pokazuje, kto rządzi w tym miejscu po prostu.
O, i tam widać ten otwór. Filip, pokaż otwór. Tu wychodzimy na ten górny plac zabaw, co to jesteśmy już jakby 1,5 metra powyżej tego terenu, który nas okala. Wszystko dlatego, że rosły tu drzewa i była tu górka, pod którą nie mieliśmy odwagi sprawdzić, co jest, a że byliśmy blisko fortów, więc baliśmy się jakichś odkrywek archeologicznych, więc nie dotykaliśmy tej górki. Posadzone zostały tylko na niej pędzące króliki. No i Centrum Aktywności Międzypokoleniowej, czyli seniorzy, czwarta grupa. Czwarta grupa zajmuje te dwa kolory zielone. Na parterze są funkcje ogólnodostępne, takie dla wszystkich, a na górze są sale zajęciowe. Czyli o, tutaj mamy, o, przepraszam, tu ciemnozielone. Mamy wejście główne, które jest dla wszystkich. Skręcamy w bok, załatwiamy wszystkie potrzeby w sensie administracja, kawiarnia oczywiście z wyjściem na taras. Później są pokoje socjalne, jest fryzjer i jest emerytowana fryzjerka, która strzyże za dostępne ceny seniorów. Jest jadalnia, kuchnia, a piętro wyżej mamy sale zajęciowe i przestrzeń do coworkingu, czyli do wynajmowana przez agencje, organizacje pozarządowe. Tam seniorzy organizują różne swoje pomysły. Tu mamy główne wejście.
Chyba nas wywiozą zaraz z tej sali.
Przelecę tak może szybko. Tu jest hol wejściowy główny, do którego wchodzimy. Mamy oczywiście, widać, dostępną lawę, dostępną w sensie wyższą i niższą. No to jest nasza kawiarnia, w której ostatnio mieliśmy przyjemność prowadzić kontynuację weekendu architektonicznego w Gdyni i dyskusję o fotografii. Właśnie z ludźmi zainteresowanymi fotografią, ale też było to jedno próba spotkań międzypokoleniowych. Seniorzy też przyszli, było to fantastyczne popołudnie, które tam spędziliśmy. Taki jest widok w ogóle z kawiarni przez okno i przyznam szczerze, że jak się tam jest, to nie chce się wychodzić. No i tam jest cicho. Tam bardzo dużą wagę przyłożyliśmy do tego, czego tutaj nie ma, czyli do akustyki, tak? Szanujemy siebie, szanujemy swoje uszy. Tam nie trzeba nawet mówić przez mikrofon, bo po prostu wszystko słychać i tam możemy się wyciszyć. No i tutaj mamy dowód na to, że są ceny do 60 i 60 plus, czyli ceny dostępne. Zapraszamy wszystkich w tygodniu na kawę. No a tak wygląda w ciągu dnia nasza kawiarnia. Ona jest naprawdę pełna, pełna wszystkich. Cały czas się tam coś dzieje. A to potańcówka, a to no tutaj mamy znowu dziedziniec z kawiarnią. Tutaj mamy na górze jakieś wystąpienia, panie w ogródku. No to jest fryzjer, żeby nie było, że oszukiwałam. Będzie jeszcze pedikurzysta.
No to jest cały plan takiego Centrum Aktywności Międzypokoleniowego i jak jest M, to znaczy, że jest międzypokoleniowe, czyli jest dla wszystkich, czyli nie trzeba być seniorem, a jak jest S, to już dla osób starszych jest dedykowane. Tak wyglądają pokoje do odpoczynku. A tak wyglądają, jak tego odpoczynku tam nie ma, bo jest właśnie spotkanie z pieskiem albo wspólne śpiewanie, albo innego rodzaju zajęcia. O, tu mamy pieska.
I tu mamy też właśnie z środowiskowego domu.
Tak, tutaj mamy super widoki przez okno. Tak wyglądają sale od północy, które mają taki widok zapierający dech w piersiach. Inaczej tego nie jestem w stanie określić. Wnętrza tutaj są mocno drugoplanowe. Okno i widok robi za siebie. A tak tutaj panie właśnie robią, pracują w tej sali, bo też chcieliśmy pokazać zdjęcia, jak to wygląda w użytkowaniu. Tu mamy gimnastykę, mamy tam na górze super taras, nazywamy go tarasem do tai chi. Otwieramy okna i wychodzimy na taras i ćwiczymy na świeżym powietrzu. O, tutaj mamy ten taras. Te świetliki to są do żłobka, tak a propos. Doświetlają salę pomieszczeń na parterze. No i na tym tarasie też wszyscy lubią ćwiczyć.
Tu mamy te głogi, które w żłobku rosły nam na dole. One się właśnie zwieszają nam na ten taras na górze.
No i tu też trochę widać, że udało nam się chyba, znaczy tak mi się wydaje, w ten kontekst okolicy tych bloków, tej kolorystyki w jakiś sposób nie krzyczymy, tylko chyba się wpasowaliśmy w tą jesień. Tu jest jeszcze zdjęcie, a to Filip, to twój konik, jeżyki.
Jeżyki, też znaleźliśmy miejsce po prostu, żeby ulokować jeżyki, co nie było łatwe, bo jeżyki jak startują, to lecą najpierw w dół, a my tam mamy w większości wypadków takie daszki, nie było odpowiedniej wysokości, natomiast znaleźliśmy takie miejsce na elewacji, gdzie wkomponowaliśmy po prostu budki.
Mieliśmy taki plan, żeby potańcówki się dobrze odbywały wieczorem, no to zawsze komary przeszkadzają, ale żeby nie robić chemicznych oprysków, to zaprosiliśmy jeżyki, żeby tymi komarami się żywiły.
Mam nadzieję, że odnajdą drogę do celu. I jeszcze takie wyjście poza architekturę. Mimo że zrobiliśmy już cały budynek, został zaprojektowany, to jeszcze czasami robimy takie akcje, że wychodzimy naprzeciw, do przodu trochę jakby w przyszłość i wymyśliliśmy, tu mamy taki dąb Henryk rośnie. Dąb Henryk ma taką etykietę, gdzie jest napisane, jakie to jest drzewo, jest nazwa łacińska, czyli taki mały edukacyjny aspekt, ale też ma nazwane imię, tak? Jest dąb Henryk i takich tabliczek jest w tym rejonie więcej, tylko tabliczek bez imienia. I wymyśliliśmy sobie, że seniorzy razem z innymi grupami, które tam będą, będą nadawały imiona tym drzewom. Że młodsze drzewa będą nadawane może przez dzieci w żłobku, starsze przez seniorów. Jakoś to ma być taka akcja, która wszystkich zintegruje i razem nadadzą imiona drzewom, co będzie takim istotnym aspektem.
No i mamy też tajemniczy postument, który w przetargu była tu rzeźba, ale budowa wyceniła tą rzeźbę na 300 zł, więc postanowiliśmy nie kupować <laughs> gipsowej żaby na AliExpressie. I po bardzo, bardzo wielu debatach, co z tym fantem zrobić, udało nam się namówić miasto i Centrum Aktywności na współpracę z Izą Rutkowską, która w ramach programu teraz będzie robić w ramach warsztatów ze wszystkimi czterema grupami. To jest taka artystka społeczna, która pracuje i robi takie, jakby to powiedzieć, społeczne rzeźby, ja bym to tak nazwała, i będzie robić właśnie ze wszystkimi rzeźbę, ze wszystkimi grupami, które tam łącznie chce się podjąć też pracy ze żłobkowiczami. I na tym postumencie, który tutaj jest, mam nadzieję, że za rok będziemy się już mogli pochwalić jakąś fantastyczną rzeźbą wszystkich użytkowników.
I to ma być proces. Proces, w którym to wszystko będzie powstawać, także i przy okazji właśnie ta wartość dodana, czyli integracja środowiska wszystkich czterech placówek. Plus piąta dla mnie jest istotna rzecz, czyli okoliczna społeczność. To jest jakby dla mnie piąta grupa, która też jest nie mniej ważna w tym całym otoczeniu.
No i na koniec takie motto o tym doświadczeniu architektury. Zapraszamy wszystkich, którzy są z Warszawy, żeby przyszli faktycznie, zobaczyli na żywo, wpadli na tą kawę i porozmawiali z osobą przy sąsiednim stoliku, bo te relacje w dzisiejszych czasach są niezwykle ważne. Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
Dziękuję Wam przede wszystkim za cierpliwość, Wam i słuchaczom w trakcie tych dźwięków demontażu i na wyciszenie zapraszamy do Centrum Aktywności Międzypokoleniowej. Zapraszamy wnuczków, dzieci, rodziców, wszystkich chętnych. I tym samym kończymy dzisiejszy i czterodniowy Archiday na Warsaw Home. Zapraszamy Was do obserwowania wszystkich naszych działań na stronie archiday.pl. Zapraszamy na warsztaty, które organizujemy przez cały rok w Star Training Center, programy online, które odbywają się raz w miesiącu i inne aktywności, które pewnie przed nami i w planach. Także obserwujcie nas, bo szykujemy sporo wydarzeń dla architektów. Dziękujemy znaczy nie wiem właściwie od kogo mam zacząć, bo tak wiele osób współtworzyło.